Dzień dobry Państwu. Dzisiaj temat ważny dotyczący bezrobocia, bo oto pojawiły się nowe wskaźniki, które mówią o tym, że nam bezrobocie wzrosło w województwie podlaskim. Od ostatniego miesiąca to ponad tysiąc osób więcej tylko zarejestrowanych, a ci, którzy są niezarejestrowani, ilu jest ich więcej, Bóg raczy wiedzieć, no bo ich nigdzie nie ma w żadnym systemie, w żadnych danych. Z czego to wynika, proszę Państwa? No, z wielu powodów. No, przede wszystkim z tego, że gospodarka nam pada, ale tutaj warto poruszyć kilka bardzo istotnych kwestii. Po pierwsze, dlaczego w ogóle województwo podlaskie i Białystok znajduje się w ogonie miast polskich, jeżeli chodzi o wskaźnik bezrobocia i jeżeli chodzi o wysokość zatrudnienia. No, wynika to z tego, że w województwie podlaskim nie ma tutaj jakichś szczególnych uwarunkowań, które powodowałyby to, że tutaj coś się będzie rozwijało, coś się będzie budowało. Wyłączony jest w zasadzie do zera przemysł ciężki. Nie można tutaj budować żadnych fabryk. Dlaczego? No bo naokoło są parki, rezerwaty, puszcze, inne różne rzeki, tereny chronione. No to powoduje, że czasami kawałek drogi, który jest budowany, czy ma być budowany, no to przygotowanie do budowy trwa naprawdę kilka lat, no bo jakaś stokrotka rośnie albo jakiś żuczek chodzi, no i od razu aktywiści się rzucają do tego, że to trzeba bronić i trzeba chronić i tak dalej, i tutaj jest droga przez mękę. To jest jedna kwestia. Druga kwestia to jest wykluczenie komunikacyjne. Mało się o tym mówi, a to jest bardzo poważny błąd, znaczy mało. To zależy gdzie i zależy kto. Dlatego, że przedsiębiorcy mówią o tym, że potrzebujemy dróg, dobrych dróg, a jedyna droga ekspresowa dzisiejszej, mówiąc o autostradach, bo autostrad tutaj nie ma ani jednej oczywiście w całym województwie i w całym województwie podlaskim jest tylko jedna droga ekspresowa do Warszawy. Rząd Donalda Tuska skasował S osiem w stronę Suwałk i S szesnaście w stronę Ełku i tam dalej, żeby to się łączyło z Via Baltiką aż do Elbląga. Nie, to, to, to też jest niepotrzebne. Niepotrzebne jest też lotnisko, to akurat skasował były marszałek z województwa podlaskiego Jarosław Dworzański. Tadeusz Truskolaski, prezydent Białegostoku, buduje tutaj lotnisko od początku swojej kadencji, od dwa tysiące szóstego roku. No i wybudował, nie wiem jak to nazwać, no lotnisko, coś co przypomina lotnisko, no ale z tego lotniska nie za wiele co lata, żeby nie powiedzieć nic, no bo lata Straż Graniczna, wojsko, pogotowie lotnicze i tego typu rzeczy. No i awionetki sportowe, tudzież szybowce. Natomiast żadne pasażerskie loty się nie odbywają, bo Tadeusz Truskolaski wybudował za krótki pasek startowy i teraz walczy o to, żeby ten pasek wydłużyć. Z kim walczy?
Z aktywistami ekologicznymi głównie, chociaż nie tylko, bo akurat i lasy państwowe tutaj się wtrąciły, ale zresztą słusznie, no bo żeby wydłużyć ten pasek, trzeba wyciąć około osiemdziesiąt hektarów lasu solnickiego w nadleśnictwie Dojlidy. No i to powoduje, że my mamy to wykluczenie komunikacyjne, dlatego że też zmodernizowana trasa kolejowa, jedyna jest do Warszawy. Teraz niebawem będą się powoli jakieś prace pojawiały na trasie do Ełku. Tutaj ma być modernizowana ta droga kolejowa, ale to jeszcze, jeszcze, jeszcze zajmie do bardzo, bardzo długo. Z tego względu, że tam to jest dopiero w kwestii, że tak powiem, przetargów, planowania takiego dokładniejszego, więc zanim my się doczekamy tej drogi kolejowej, takiej porządnej właśnie w stronę Ełku, no to upłynie co najmniej kilka ładnych lat. Trzeba sobie jeszcze powiedzieć o kolejnej rzeczy, która ma tutaj miejsce. No, prezydent Białegostoku uważa, bo mówił to w marcu tego roku w wywiadzie mm, prasowym, że wysokie bezrobocie i niskie zarobki to atut Białegostoku. I on to gada, to nie po raz pierwszy, bo to było powtórzone już któryś raz z rzędu. On to mówi od lat. Profesor ekonomii, profesor ekonomii mówi, że wysokie bezrobocie, niskie zarobki to atut, bo będą tutaj ściągać przedsiębiorcy, bo będą ściągać tutaj inwestorzy. I on to tak gada, proszę Państwa, i gada. Tymczasem jest prezydentem od dwa tysiące szóstego roku i on to cały czas gada, ale jakoś inwestorów tutaj nie przybyło, przedsiębiorców nie przybyło, więc chyba, panie profesorze, coś nie teges. <clears throat> Pan tam sprawdzi w główce, czy wszystko tam się ten, jakieś tam są zwarcia na synapsach, czy ich nie ma, bo no, to nie działa. Gdyby tak było, jak mówi prezydent, no to tutaj ludzie waliliby drzwiami i oknami. Ale jest jeszcze jedna rzecz, która pogorszy tą sytuację, która obecnie ma miejsce, a mianowicie kończą się inwestycje ze środków, które jeszcze przeznaczał rząd PiSu. Bo te inwestycje jeszcze trwają i to w wielu gminach trwają, w niektórych no już niestety musiały być zastopowane, chociażby z tego względu, że nagle się okazało, że no nie ma pieniędzy, po prostu ta transza, która miała trafić, to nie trafi, więc coś jest zrobione, rozbabrane i nie wiadomo kiedy albo czy w ogóle będzie dokończone. A w momencie, kiedy zakończą się te już trwające inwestycje, czy jeszcze trwające inwestycje z pieniędzy, które przeznaczał rząd Morawieckiego, no to w ogóle będzie <clears throat> tyłek blady, żeby nie powiedzieć inaczej, naprawdę, bo jeszcze w tej chwili ludzie mają jak, jakieś tam właśnie pracę, ale jak to się skończy, Bo nie ma już dzisiaj żadnych środków na to, żeby ładować chociażby w budowę dróg, w jakieś właśnie rozbudowę kanalizacji, w inne różne rzeczy. Mało tego, proszę Państwa, to jest hit, uważam. Turośń Kościelna to jest gmina niedaleko Białegostoku. Ja mówię niedaleko, no bo to tam dosłownie dwadzieścia parę kilometrów od Białegostoku jest ta gmina. Tam mieszkańcy się wkurzyli na wójta i chcą go odwołać w referendum, bo wzrosły ceny wody. Jak to się ma do bezrobocia? Ano się ma, dlatego że mm, tak się składa, że tutaj nasi mądrzy obecnie zarządzający województwem podlaskim założyli spółkę pod tytułem Wodociągi Podlaskie, czy też Wody Podlaskie, nie pamiętam jak to tam się nazywa. To zresztą nie ma żadnego znaczenia, to jest, to jest jakby założony podmiot no, przez województwo podlaskie, przez no, władzy platformsów, krótko mówiąc. No i, i tak się złożyło, że zanim na przykład Turośń Kościelna miała swoje wodociągi i sama zaopatrywała mieszkańców, no to te ceny nie wzrastały i było wszystko ok. Jak tylko weszli do tej właśnie spółki, do tego podmiotu te wodociągi podlaskie, czy też Wody Podlaskie, to no to tam się pojawiła strata i w ogóle jakieś niedobory i przez to trzeba było mieszkańcom Turośni podwyższyć opłaty za wodę, w związku z czym ludzie się wkurzyli i dlatego chcą odwołać wójta. No, takie dzisiaj jest zarządzanie. P K S nam pada. Spółka P K S, która dowozi jeszcze powiedzmy, czy dowoziła niedawno ludzi po całym regionie, nie wygrała ani jednego przetargu. Na przykład w Zambrowie będzie, będą realizowane przewozy przez Sokołów Podlaski. No bo P K S nasz Podlaski to przecież nie może, tak? No i tak jest niestety w każdej dziedzinie, gdzie platformsy do, dobierają swoje łapki, czy też przypinają swoje łapki do czegokolwiek. I ta sytuacja będzie się pogarszała, bo tak, zamknięte są przejścia graniczne, mówię, wykluczenie komunikacyjne. Pani Hennig-Kloska z panem Dorożałą zaorali branżę drzewną. Ja o tym mówiłam dosyć często w, no, w innych tam nagraniach, czy też w innych swoich wystąpieniach publicznych. Tam jest naprawdę sytuacja tragiczna. Branża turystyczna leży, odkąd Ruscy z Białorusinami zaczęli tutaj wojnę hybrydową e, i przestali do nas, krótko mówiąc, przyjeżdżać turyści, a naprawdę Podlaskie w ostatnich latach się turystycznie bardzo dobrze rozwijało. Wspinało się tutaj więcej, coraz więcej ludzi przyjeżdżało, właśnie dlatego, że chciało spędzić swój wolny czas w ciszy, w spokoju, na łonie przyrody, a to naprawdę jest przyjemnie, dobre jedzenie jest, nie? No, tylko ciężko dojechać z dowolnej strony. Więc to wszystko powoduje, że my dalej jako województwo podlaskie będziemy na samym dole, jeżeli chodzi o wskaźnik bezrobocia, ale i wysokość zarobków. A Białystok, no z takim geniuszem ekonomii jak Tadeusz Truskolaski, który mówi, że ten wysoki wskaźnik bezrobocia i niskie zarobki to atut, sukcesów nie wróżę, co już wskazuje, że nawet Bielsk Podlaski, który się w ostatnich latach mocno wyludniał, ma niższe bezrobocie niż Białystok. Przypadek?
Nie sądzę. Tam nie ma Tadeusza Truskolaskiego u władzy. No i też tam działa część firm, która całkiem nieźle sobie radzi. No i cóż mogę powiedzieć? Sytuacja o tyle dramatyczna, że przy rosnącym wskaźniku bezrobocia zmniejsza się liczba mieszkańców, to gdyby ci mieszkańcy, którzy powyjeżdżali za pracą albo za wyższymi zarobkami zostali, to sytuacja by nie była tak zła, ale ona jest zła i nic nie wskazuje na to, że się zmieni, dopóki będziemy mieli geniuszy z platformsów w zarządzie województwa podlaskiego, gdzie P K S pada, te wody całe zaczęły przynosić straty, nigdzie nie przynoszą, tu przynoszą, tak? No, hit. No i oczywiście geniusz Truskolaski. Ze swoim, a, ze swoim synem, bo to y, syn jeszcze Tadeusza Truskolaskiego, jak go przedstawił kiedyś, kiedy po raz pierwszy startował do Sejmu, jeszcze pan Ryszard Petru, ten od Sześciu Króli, to mówił, że on stawia tutaj na Krzysztofa Truskolaskiego, obecnie posła, bo to jest młody, prężnie działający przedsiębiorca, który, proszę Państwa, jak się okazało, był po prostu pracownikiem zatrudnionym na umowę zlecenie u innego przedsiębiorcy. No to jeżeli tak my mamy rozwijać przedsiębiorczość i obniżać tę skalę bezrobocia, to Państwo wiecie, jak będzie, nie? Myślę, że omówiłam wszystko. A, jeszcze jedna rzecz, bo ostatnio rozmawiałam z przedsiębiorcami, na przykład z branży budowlanej, którzy mówią, że budowlanka leży na łopatkach. Rozmawiałam także z przedsiębiorcami z branży motoryzacyjnej, no i tam usłyszałam, że ludzie zaczęli chodzić od drzwi do drzwi i szukać pracy. Przez ponad dziesięć lat to w ogóle się nie zdarzało. Ludzie jak szukali pracy, przysyłali C V albo mm, dzwonili, a teraz chodzą od drzwi do drzwi, pukają, pytają, czy jest jakaś praca. dziesięć ponad lat tego nie było. No i ja mówię o branży motoryzacyjnej, gdzie po prostu no, cały czas przecież no, my kupujemy, reperujemy samochody, tak? Więc to powinno hulać, a, a nie hula. Tutaj też jest bryndza, więc nie mam dobrych wiadomości. Chyba że ten, może nie wiem, jak się odsunie ten rząd od władzy, to może coś się zacznie poprawiać. Potrzebne są na pewno inwestycje. Dziękuję Państwu za uwagę.